Witam, jestem KacaderTP, a oto i nasz już drugi odcinek z naszej serii przygody ze Starbund. Yy, okej. W tym odcinku zejdziemy na dół. Dobra, zejdziemy na dół. Dobra, te planet, nieważne. Ale dziwna planeta. Kopiemy od razu czegoś, właściwie to... O, dirta. Zrobimy sobie lepiankę od razu, ziemiankę. Będziemy mieszkali w takiej górce jakby. O. Jakby co to ja w Starbunda już dawno grałem. Jakiś czas temu. To jest nowa gra, wyszła tam gdzieś chyba czwartego grudnia, jakoś tak. Fajna gra, nowa. Dobra, zrobimy tak. Zrąbiemy jeszcze najpierw drzewo. Tam się bardzo wolno tym laserem rąbie drzewo. No, szybciej. Jeszcze później sobie będę upgrade'ował tą grę, ponieważ dawno jej nie upgrade'owałem. Dobra, przyda się. Widzę, że są chyba nieprzyjazne te potworki. Dlatego będzie nam potrzebny schron. Cóż by jeszcze? No, schron. I narzędzia. Szybciej. Ponoć im większe drzewo, tym dłużej się yy, kopie. Rozwala. Nieważne. Dobra. Przyda się. Yy. Mogę zrobić od razu drzwi? Czy nie? Chyba nie. Ale za to mogę zrobić ognisko. To się przyda bardzo, bo ogniska są ważne. Dobra, nie są aż tak ważne, no ale C, nieważne. Crafting table'a potrzebujemy deski. O, jest. Ale się tnie jak... Dobra. Mm, jeszcze pokopiemy troszkę tutaj. No dobra. Już prawie. Będziemy kończyli kopanie. To kopanie.
A, tam później się to zrobi. Um, nieważne, teraz crafting table. To jest podstawowa <laughs> rzecz akcji. Muszę zdobyć mięso teraz, jakim sposobem. Ja tam dobrze wiem już jaki. Co? Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? O, są. Dobra, jesteśmy uratowani. Przetrwanie mamy w kieszeni. No, dobra. Ale mały troszkę ten schron. Troszkę mały ten schron. Dobra, spróbujemy pokopać troszkę dalej. Trochę dalej. Później jeszcze poza nagraniem coś pozdobywam parę surowców może. Dawno nie grałem w tą grę. Fajna jest. Ale długo się czeka. Strasznie długo. Akurat pada deszcz. No, akurat się zebrało jak chciałem. Przestawimy to tu. Nie. Idę. Ło! Mamma mia! Boże, jak mnie wystraszyły te bestie głupie. O! Dr- łóżko sobie bym zrobił. Zanurkujemy trochę niżej. W sensie, że <laughs> nie zanurkujemy, tylko dobudujemy się troszkę niżej. No dobra. Później to sobie jeszcze zupgrade'uję naprawdę tą grę, bo chyba jest parę nowych upgrade'ów. Bo dzisiaj jest chyba szesnastego stycznia, chyba tak. Raczej tak. Łóżko sobie zaraz zrobimy, bo w łóżku, ponieważ w łóżku da się, można render, regenerować sobie życie. I dlatego nam się przyda łóżko. Tak, tylko teraz nie mam gdzie postawić tej pochodni. Tu sobie postawię. Żadnych surowców tu nie ma. No nie ma. Zaraz sobie zrobię jakąś broń. Za niedługo.
I już prawie. Jeszcze trochę się dokopię. O, tam widzę lawę chyba. Zaraz wam pokażę, gdzie tylko. O, tam jest lawa chyba. Le? Gdzie crafting table? A, tu jest. Mm, dobra. Bed, bed, bed. O, jest. Bardzo przydatna rzecz. Teraz crafting table trzeba znaleźć. Go nie i zniszczyć, no. O, zaraz sobie zregeneruję życie. Tylko najpierw sobie postawię tego crafting table'a. A. No, już pójdziemy spać. Fajna ta postać, którą sobie zrobiłem. Tak. O, jak giniemy, no to tracimy tylko pieniądze. Nic z nas innego nie wypada. No, dobra, już się zregenerowałem. Jeszcze tam siedzą. Już chwilę. To sobie zrobię. To jest też z moda. Tym mogę robić różne fajne rzeczy. Potrzebujemy sto złota, złotych monet, aby zrobić tamtego drugiego. W tamtym się robi dekoracje. Jakie tu są bronie? O! Wezmę sobie tą broń. To jest bardzo dobra broń. Z moda też są te bronie. Ha, ha, ha. I w ten sposób możemy szybko zarobić. Jestem cheaterem. O, żelazo, żelazo, żelazo. Dobra, żelazo, dobra. Wykupmy żelazo. Już powoli będę kończył ten odcinek. No, szybciej, szybciej, szybciej. Jeszcze to.
No, ale tańczą te ryby. Fajnie tańczą. Tak śmiesznie. Dobra. Teraz to, co... Kto mi stanie na drodze, zginie. Od razu. Ale wolny jestem. Ups. Ciekawe, jak wygląda to, jak się odradzam. Ej, nie było. Warp to the planet bierzemy. Powracamy na planetę. Dobra. Hmm, co by tu zrobić? Może kilofa. A to bym musiał zdobyć kobla. Skąd wezmę kobla? Z kopalni. Albo stąd. To jest dobra broń. Gięcie wy potwory. O, już sobie możemy zrobić tamto coś. Jeszcze tylko to wykopię i kończymy. Ile tam trzeba było? Chyba dziesięć mieć tego kobla, co nie? Dobra. Mam szybciej. Już chyba zestarzeję. Dobra, idziemy. Wracamy do domu. Robimy coś takiego. To też jest z modu. Jakby co. Mogę to przeskoczyć? Dobra, spoko. Tutaj będzie dalsza część domu. Tak, trochę dziwnie robię ten dom. Ale to jest moja pierwsza jaskinia, dom w ogóle podziemny. Później się przeprowadzę, potem zmienimy jeszcze planetę, może jak już się wyposażymy jakoś wystarczająco. No. I polecam planetę o nazwie Forest. Może zaraz nam się czas skończy. Dobra. No dobra, no to już kończymy. Ym, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i ja już się z wami żegnam. Cześć i na razie.